Pewien młody człowiek ubiegał się o stanowisko kierownicze w znanej firmie. Przeszedł kilkuetapowy proces, rozmawiał dwukrotnie z rekruterami i miał wstępną rozmowę online z firmowym H R. Został też finalnie zaproszony na osobiste spotkanie z szefami. Opowiedział mi o tym spotkaniu, które według niego było merytoryczne i z którego był bardzo zadowolony. Ale pomimo tego nie został przyjęty. Kiedy się spotkaliśmy, aby porozmawiać o potencjalnych powodach odrzucenia, przyczyna w zasadzie sama rzuciła mi się w oczy. Moim zdaniem kandydata nie przyjęto ze względu na widoczne, agresywne tatuaże. Wysłuchałem relacji młodego człowieka z tego, jak przebiegł cały proces rekrutacji. Z mojego punktu widzenia trudno było się do czegoś przyczepić. Oczywiście nie znałem dokładnego profilu stanowiska, o jakie się ubiegał, ale bazując na własnym doświadczeniu, nie spodziewałem się, że były tam jakieś bardzo specyficzne kryteria, których nie spełniał. Gdybym sam był na stanowisku tego zatrudniającego, to myślę, że tego chłopaka bym przyjął. Posiadał wszystkie potrzebne kompetencje, a ponadto miał naturę i temperament pozytywnego ekstrawertyka, potrafiącego przekonywać do siebie rozmówców. Rzecz jasna, w procesie mogli być jeszcze lepsi kandydaci i odrzucenie tej kandydatury mogło wynikać z selekcji pozytywnej, a nie negatywnej. To znaczy, że wybrano lepszego kandydata, a nie odrzucono mojego rozmówcę z uwagi na niespełnianie jakichś kryteriów. Ale umówmy się, że w praktyce takie decyzje są rzadkie. Prawie nigdy bowiem nie mamy do czynienia z nadmiarem fantastycznych potencjałów spełniających wszystkie nasze wymogi. W rzeczywistości wybieramy tych, którzy po prostu najlepiej spełniają większość kryteriów. No i co do których czujemy jakąś chemię. No i tu właśnie moim zdaniem był problem. Jak powiedziałem, sposób komunikowania się młodego człowieka był jak najbardziej pozytywny i budzący zaufanie. Ale miał on na palcach obu rąk duże, wytatuowane symbole utrzymane w konwencji liternictwa gotyckiego. Tatuaże te zrobił on sobie zaraz po maturze, a były związane z przynależnością do jakiejś grupy przyjaciół. Były zupełnie neutralne. Nie były manifestacją żadnych poglądów, filozofii, sympatii do jakiegoś nurtu, ruchu, subkultury czy czegoś podobnego. Po prostu swoiście pojęty ozdobnik. Tatuaże są obecnie powszechne. Można je traktować podobnie jak inne elementy upiększające wygląd typu kolczyki u kobiet czy zegarki u mężczyzn. Ale są osoby, które mają problem z akceptacją takich ozdób. I są po temu, myślę, trzy główne powody.
Po pierwsze, tatuaże inaczej są odbierane u pracowników na stanowiskach średniego szczebla. Raczej mało kogo bulwersują wytatuowane fryzjerki, sprzedawczynie w sklepie, kierowca autobusu czy nawet urzędniczka na poczcie. Ale pewien dysonans pojawia się, kiedy mamy do czynienia z pracownikami biurowymi. Widoczne, agresywne tatuaże nie pasują każdemu, kto nosi garnitur czy biurowy kostium. Kiedy pracujemy w instytucjach finansowych, jesteśmy prawnikami czy pracownikami korporacji, tatuaże na ogół nie robią dobrego wrażenia. Po prostu przełożeni w takich wypadkach preferują neutralną postawę i brak podstaw do jakichś emocjonalnych ocen wynikających z samego kontrowersyjnego wyglądu. Drugim powodem jest obawa, że tatuaże są manifestacją jakichś skrajnych poglądów lub znakiem przynależności do specyficznych subkultur, których nie znamy i których nie rozumiemy. Dla wielu pracodawców może to być znak ostrzegawczy, że w przyszłości będziemy mieli z tym pracownikiem problemy wynikające nie z przyczyn zawodowych, ale osobistych, więc wolimy dmuchać na zimne. I trzeci powód, wynikający z poczucia estetyki, zwłaszcza u osób starszego pokolenia, które po prostu nie akceptują tatuaży jako elementów wywodzących się z kręgów więziennych. Odwróćmy teraz perspektywę i wejdźmy w buty menedżera zatrudniającego osobę z tatuażami. Na pewno trudno jest nam odrzucić uprzedzenia, jeżeli tatuaży nie lubimy. Ale zważmy, czy zatrudnilibyśmy tego kandydata, gdyby takich tatuaży nie miał. Jeżeli tak, to spróbujmy rozbroić naszą bombę niepewności i zapytajmy rozmówcę o to, dlaczego właściwie nosi takie ozdobniki, co one dla niego znaczą i jaka jest ich symbolika. To może być ciekawy punkt nie tylko do oceny, na ile niebezpieczne mogą być przekonania naszego rozmówcy, ale także do zrozumienia jego postawy, psychiki i tego, co nazywamy w rekrutacji profilem psychologicznym. Bo przecież im lepiej poznamy osobę, z którą być może przyjdzie nam pracować, tym większa korzyść dla nas i dla zespołu. Nie bójmy się zatem tatuaży i o ile polityka firmy jasno nie precyzuje, jak się do nich odnosić, to postarajmy się obiektywnie ocenić, czy mimo tego pracownik będzie dla nas wartościowy. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na moją stronę hotel hotel mike charlie kropka p l, gdzie możecie pobrać zarówno bezpłatne materiały, jak i zakupić moje książki i e-booki dotyczące różnych aspektów zarządzania ludźmi. Zapraszam też na kolejne odcinki podcastu Jak być dobrym menedżerem.